I ekipa śmierdzieli. Gorlicka on. Drużyna, której najbardziej nie lubię. Bo oni kurwa na rozgrzewkach mi wykopywali piłki kiedyś.
A ja miałem chyba z Przemek zacząć teraz łapać mecz, ale musiałem Kaczmarek.
To jest bardzo dobra piłka, swoją drogą. Ogólnie Cispa to tam dobre korki zrobili, piłki takie dobre, nie? To oni chyba grają teraz robią, nie? Tak, oni tam ten model. Ten? Tak, no. Tylko że ta jest wersja Ten model
Na zerko.
O, jesteś!
Dlaczego mam nie być?
<laughs> Myślę, mówię, dobra, idę komentować sam w takim razie.
Halo, halo, mamy nadzieję, że już nas dobrze słychać, bo mieliśmy oberwanie chmury. Tutaj nad Wrocławiem troszeczkę nam zalało sprzęt, ale już ekipa Transmitujemy Live.pl oraz zespół Marcina Tomali, czyli Szóstki.pl, którzy organizują dzisiaj transmisję z dzisiejszych zmagań. Wrócili ze sprzętem już wysuszonym. No i jesteśmy na drugiej części spotkania pomiędzy EXC Mobile Ochota a FC Gorlicka Warszawa, derby Warszawy, ale też można powiedzieć, że małe derby Ochoty, ponieważ Gorlicka to osiedle na właśnie warszawskiej Ochocie.
I ulica też w tej samej części Warszawy. Kiedy Przemek wypowiada się na temat geografii Warszawy, to zawsze coś wyskoczy, ale tak, pełna zgoda, oczywiście osiedle osiedlem, ale i ulica, także gratuluję, dobra robota, Przemek, nadrobiona.
Mały research stolicy tutaj w meczu EXC Gorlicka. Jaki mamy, Dawid, wynik?
Po zero.
0-0, bo ja oglądałem derby Łodzi, które na boisku numer 2, tam FC Noster po pierwszej części spotkania wygrywają ze swoimi kolegami z miasta z Ed Promo 2-0. No i coraz ciekawsza nam się robi tutaj grupa, za ciekawsze wyniki grupa C. No myślę, Dawid, że możemy mówić o mega dużej niespodziance, chociaż nie do końca, bo piłkarze przegrali z Kosmosem Edukacją aż 5-0. No niespodziewana porażka drużyny piłkarzy, którzy tu mówili, że przyjeżdżają po złoto, ale Kosmos zagrał galaktyczną piłkę. Rozmawiałem też tutaj z przedstawicielem kaliskiej Ligi Piłki Nożnej sześcioosobowej, który powiedział, że jeżeli Kosmos nie wygra tego turnieju, to nie przestaje wierzyć w sok.
<laughs> No to mocne słowa, szczerze powiedziawszy, ale no nie, aż tak bym <laughs> nie stawiał na szali swojego zainteresowania piłką sześcioosobową, ale Kosmos no, na razie tak i oby im się to utrzymało naprawdę.
Gra kosmiczną piłkę na razie.
Czyli te słowa, o których mówiliśmy przed turniejem, to nic nie jest na wyrost, bo oni naprawdę grać potrafią i robią to na naprawdę niezłym poziomie.
A FC Gorlicka zmierzyła się w Lidze Fanów z eXc Mobile Ochota. No i teraz muszą mierzyć się tutaj na wrocławskiej Ślędzy, więc mamy derby Warszawy, derby Łodzi. No niestety tak zostały ustawione koszyki względem potencjału zespołów oraz ich ilości występów na Mistrzostwach Polski. Gorlicka w 2021 roku wicemistrzowie Polski przegrali z Kapelą Weselną. Tam kapitalny turniej tego zespołu. No i popatrzmy tu, co tutaj gwizdnął Kamil Struski, bo był przewracany w polu karnym jeden z napastników FC Gorlickiej. Na pewno duże wzmocnienie Mariusza Milewskiego, którego dawno nie widzieliśmy na turniejach ogólnopolskich. Legenda parkietów na polskiego futsalu. Mamy rzut rożny dla Gorlickiej. Sosnowski próbował uderzyć. Jeszcze Sosnowski. Nie użył gwizdka, użył jednak gwizdka Kamil Struski. Arbiter tego pojedynku. No i rozpoczyna drużyna z Ochoty. Krzysztof Jabłoński w bramce. No może już dokończę. W sumie nie przedstawiliśmy graczy obu drużyn. Krzysztof Jabłoński, golkiper drużyny Ochoty. Krystian Nowakowski, numer 4, numer 5 Michał Kępka, 6 Patryk Kępka, 9 Damian Patoka, 11 Mikołaj Prybiński, 16 Daniel Smoczyński, 18 Damian Lisiecki, 19 Patryk Korycki, drugi golkiper drużyny EXC, 25 Jan Nawotczyński, 69 Sebastian Dąbrowski, 77 kapitan zespołu Kamil Jurga. Dzisiaj rolę trenera pełni Dawid Brewczyński, no i z zespołem również przyjechał Daniel Jakubik.
A Gorlicka w zestawieniu Mateusz Kot w bramce, 10 Marcel Gorczyca, 11 Maksymilian Kot, 22 Filip Woźnica, 23 Jakub Sosnowski, 27 Rafał Grzelak, 45 Maksymilian Himmel, 69 Jędrzej Gorczyca, 77 Eryk Murawski, 81 Mariusz Milewski, no i oczywiście ultramenadżer, czyli Daniel Gelo.
Daniel Gelo chyba jest jednym z menadżerów, którzy są najbardziej wysportowanymi menadżerami, <laughs> którzy prowadzą swoje ekipy. No bo tutaj spokojnie można powiedzieć, że Daniel mógłby grać w polu, jeżeli chodzi o jego posturę i sylwetkę.
No to też jego praca na przestrzeni ostatnich lat. Także Daniel naprawdę dużą, dużą pracę wykonał w tym kierunku.
No i od bramki Mateusz Kot, prawdziwy kocur w bramce drużyny gorlickiej. Nie mamy tutaj Mateusza Łysika, który reprezentował barwy gorlickiej, chociażby w tym turnieju wspominanym przeze mnie w 2021 roku w Mistrzostwach Polski. Tam kapitalny występ całej drużyny gorlickiej. Nie zgadzasz się, że to był 2021 rok?
Nie.
To jak który to był rok według ciebie?
Bo Mateusza Łysika nie było na finałach Mistrzostw Polski w 2021 roku.
Ale kapitalny turniej był.
Gorlickiej jak najbardziej.
Mateusz Łysik zszedł troszeczkę ze sceny Soka.
No tutaj ograniczenia klubowe przede wszystkim weszły w grę.
No szkoda troszeczkę, bo naprawdę kapitalny golkiper z fenomenalnym uderzeniem. I też reprezentant Polski, srebrny medalista z Mistrzostw Świata w Lizbonie oraz w Krecie w 2018 i w 2019 roku.
Dwukrotnie.
Również w tej reprezentacji był Mariusz Milewski, który pojawił się na boisku. Zawsze gra z numerem 81. Złoty rok <laughs> w szpitalach w Warszawie. Mariusz Milewski związany całe życie z futsalem. Obecnie grający trener warszawskiej Legii.
Tak jest, ja tutaj na szybko policzyłem jeszcze sobie punkciki.
Sosnowski uderzenie, ależ dobra obrona tutaj Krzysztofa Jabłońskiego.
Tak jest, na szybko policzyłem punkty i w przypadku remisu EXC Mobile no, będzie miał mocno skomplikowaną sytuację, bo w ostatnim meczu będą musieli pokonać Zryte Czosnki, a Gorlicka będzie musiała przegrać z Bartistem Toruń, żeby mogli zawodnicy EXC Mobile grać dalej w tym turnieju.
No jednak sprawdziły się przewidywania bukmacherów, bo Zryte Czosnki na razie 0 punktów na swoim koncie po dwóch spotkaniach, no i już bez szans na wyjście z grupy D. Ale myślę, że taki wyjazd zmotywuje jeszcze bardziej graczy z Legionowa, żeby pojawić się tutaj za rok w tym elitarnym gronie, no i poprawić swój wynik.
Ale warto zaznaczyć, że bądź co bądź Zryte Czosnki naprawdę grały niezły turniej, pomimo tego, że przegrali, to tam zarówno... Oj, oj, ależ tam... No,
Fenomenalna akcja Mariusza Milewskiego, który wyłożył patelnię do... Sprawdzamy, kto to strzelił bramkę.
grający z numerem 11 Maksymilian Kot.
11. Ale tutaj 87,5% roboty zrobił Mariusz Milewski, który minął zawodnika EXC Mobile, no i wyłożył na pustaka piłkę do Kota. No on tylko dopełnił formalności, no i Gorlicka wychodzi na prowadzenie w tym spotkaniu. Przypomnijmy, że zespół z Warszawy pokonał w pierwszym meczu właśnie Zryte Czosnki Legionowo. Na razie po dwóch spotkaniach Bartis 6 punktów, EXC Mobile na razie punktów 0. No i na razie wygląda, że takim bilansem punktowym skończy zmagania eXc Mobile Ochota, bo na listę strzelców fenomenalnym strzałem, mocnym uderzeniem wpisał się Jędrzej Gorczyca.
Jędrzej Gorczyca.
No i mamy 2-0 dla FC Gorlicki. No i muszą mocniej popracować gracze EXC. Znają się doskonale gracze jednej i drugiej drużyny. Wiadomo, że w lidze ten format ligowy jest zupełnie inny, bo wtedy gramy dłuższe spotkania. Tutaj gramy 2 razy 10 minut, więc wszystko może się wydarzyć. Te zwroty akcji są bardzo szybkie. Gracze też są nastawieni na cały turniej. No i mamy teraz bramkę Sosnowskiego na dwa razy. No ale za drugim razem już takim półwolejem popisał się Jakub Sosnowski.
Tak jest, pierwszy strzał w wykonaniu Maxa Himmela, bardzo mocny, odbity przez golkipera EXC Mobile. I trzy szybkie ciosy w wykonaniu Gorlickiej, a teraz strzał, dobry, dobry strzał, ale niestety niecelny dla drużyny EXC. I wciąż rezultat dla nich bardzo niekorzystny, 3-0. No to jest wynik, który no, wyrzuci ich z turnieju, bo 0 punktów po dwóch meczach no nie da im awansu, tym bardziej, że i zarówno Gorlicka, jak i Bartis punktów na swoich kontach będą miały po 6.
My słyszymy radość kibicek drużyny FC Noster, więc tam chyba na 3-0 podwyższają zawodnicy FC Noster w pojedynku z Edpromo Łódź.
Także
No i tam też będą ciekawe te ostatnie spotkania. Jabłoński, dobre dośrodkowanie, no ale wrócił tam w ostatnim momencie Eryk Murawski, ma arbiter Kamil Struski gwizdże po raz ostatni. FC Gorlicka 3,
ej,
EXC Mobile 0. My słyszymy się już za chwileczkę, 12:55, 13:20. Dzbany Łódź, Tiki Taka Chorzów, spotkanie na boisku numer 1, więc mały rewanż za zeszłoroczne Mistrzostwa Polski. Do usłyszenia.